Hej, witam was w kolejnym odcinku Przygód Zool'a. Ła, lagi, lagi, lagi. Cóż, o jajko. Uhu. Tak, miał być przed chwilą odcinek właśnie Dark Mesjasza, ale postanowiłem, że zrobię Minecrafta. A to dlaczego? Zauważyłem, że narobiłem szkła jak głupi. Tam wszystkie piece były w szkle. Te też zapchałem całe szkłem, jeszcze się robi. O, tutaj się już nawet kończy. Aż poczekam. Wiążę pewne plany z tym. No, tu też już się kończy. No fajnie. Tu też będzie. <laughs> Haha! Ale się świetnie wyliczyło. Akurat pod koniec filmu. Tu też było? Tu też, ale już nie tak dużo. Szkoda. Tak, mam pewne plany co do szkła. Trochę go mam. Spójrzcie na to. Wow, master w przetapianiu. Poskładajmy to sobie chwilę. Co tu można jeszcze poskładać? To tu, to tu. Tu. No dobra, i niech to tutaj będzie. Mam nadzieję, że mój pomysł wam się spodoba. Na pewno już ktoś coś takiego robił. Chociaż nie wiem. Na wielu serwerach multiplayer jest coś takiego, tylko że kolorowe. A ja chcę z tego zrobić szkło i jakąś taką fajną po prostu bazę do no, posiedzenia sobie. Dobra, zostawmy sobie jeszcze trochę szkła. Kurczę, jak to wygląda. <laughs> Samo szkło. Dobra. Co chcę zrobić? Dokładnie zrobić chcę. A, chwilę. Włączę sobie easy. Mam nadzieję, że mnie kołomarnica żadna nie dopadnie. Jeżeli one w ogóle atakują. One są neutralne chyba. Tak. No cóż, mamy kwadrat w wodzie. Już się pewnie domyślacie, po co mi tyle szkła. No tak. Dajcie mi to. Miałem budować pomnik dzisiaj. Już zacząłem nawet go rysować tak w pikselach, abym wiedział, jak to zrobić. Ale strasznie krzywo wyszło, będę musiał rysować jeszcze raz. Wkurzyłem się i postanowiłem, że zrobię to. Co to dokładnie będzie? Będzie to szklana piramida, w której będę miał taką bazę wypoczynkową. Rozumie się przez bazę wypoczynkową, że nie wiem, będą sobie tam ciasta leżały i w ogóle. Takie odprężenie po prostu, że jak coś nam się na przykład robi, coś w piecu i chcemy sobie poczekać, to tutaj się będzie przychodziło. No i się będzie odpoczywało. Strasznie dużo potrzeba na to szkła, co liczyłem. Mam tu nawet to rozrysowane na mojej kozackiej karteczce, wyrwanej z geografii.
Tak. Ma to wysokość, nie wiem ilu, 12? Czy coś koło tego? Nie, za dużo. Ziemia będzie drewniana. Chyba. Chyba że też zrobię szklaną. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Lecz najpierw spróbujemy sobie po prostu drewnianą. Nie wiem, jak zrobię wejście jeszcze. Cóż, chciałbym zrobić ten odcinek w HD, więc jeżeli to zrobię, to możecie sprawdzić po prostu, czy można z 360p zmienić na 720. Spoko by było, jakbym zrobił, bo chyba w końcu ogarnąłem to, jak to zrobić. No i co teraz? <laughs> Haha. Zróbmy tak. O. Geniusz. Coś miałem powiedzieć. Już w ogóle zapomniałem co. Jakieś ogłoszenie to było. I wydaje mi się, że to było bardzo ważne. Dobra, nie pamiętam. Miejmy nadzieję, że nasz... Mój. Dobra, nawet nie wiem, co chciałem powiedzieć. Ale cały czas mnie to męczy, mam to na końcu języka. Dobra, olewka na to. Tak, ostatnio oglądałem film użytkownika w ogóle Wąziu. Mam nadzieję, że kojarzycie. Jeden z najlepszych, według mnie, let's playerów, recenzentów, który kiedyś pracował dla TV Gry. Teraz robi filmiki dla Gaminatora. I zrobił pewien odcinek z multiplayera. Podczas gdy w ogóle ten serwer to był smminecraft.pl chyba. Nie wiem, nie gram tam. No właśnie, nie gram tam. A Wąziu wpisał player list, gdzie wyświetliło się wszystkich użytkowników i się wyświetlił w ogóle zool.pl. Dziwne, bo nie gram, więc jakby robił coś przypałowego na serwerze tam u was, jakby psuł mi reputację, to pamiętajcie, że to nie ja. Nie gram na razie na multiplayerze, bawię się singlem. Jakoś mnie nie ciągnie multiplayer, ale no kiedyś zamierzam dołączyć właśnie do minecraft.pl. No. I to chyba na tyle.
Przystępujemy dalej do budowania naszej piramidy. Teraz też będą znowu dwa odcinki Dark Mesjasza, jak nie trzy, bo teraz robię zamiast Dark Mesjasza. No ale zrobię dwa Dark Mesjasza, ponieważ mam ostatnio sporo wolnego czasu. W środę chyba nic nie będzie, bo wyjeżdżam. No. To chyba na tyle. O! Cały czas marnuję szkło. W ogóle to będzie też można wykorzystać jako jakiś punkt widokowy. Też zamiast wieży. Albo basen. O, może basen tu zrobię. A w sumie po co, jak ja mam naokoło domu wielki basen? Jest mi bardzo miło, ponieważ nadal podsyłacie mi pomysły na prywatne wiadomości. Cieszy mnie to. W ogóle też mnie to cieszy, że jesteście aktywni w komentarzach. Że w ogóle jakoś tak mój kanał tworzy taką społeczność, mi się wydaje. No, jest mi z tego powodu bardzo miło. Fajnie, że wam się nadal podoba. Normalnie jak wchodzę na YouTube i widzę wow, 3 nowe komentarze, to klata normalnie mi rośnie. Szok. Tu. Cóż, nie wiem, czy mi szkła wystarczy. Ile ja go jeszcze mam? Może wystarczy. Teraz nie będzie potrzeba tak dużo szkła, ponieważ to idzie wyżej i się skraca chyba o 4 klocki po rogach. Wychodzi o 4 mniej, jak idziemy wyżej. Ła! Haha. Idziemy dalej. Właśnie się zorientowałem, że nie mam drewna. Ajajaj. Ciekawe, jak ja zrobię ziemię. O, z wełny zrobię ziemię. Mam sporo wełny. Barwników też. Czemu nie? A lecę. Odcinek taki mi się wydaje, ten będzie taki troszkę nudnawy. Dlaczego? A to dlatego, że... No cóż, buduję, no co mam robić? Ja nie chcę tego przyspieszać, ponieważ no mam do was ogłoszenia, nadal sobie próbuję przypomnieć o tamtym ogłoszeniu, ale coś jakoś mi nie wychodzi. Co by zrobić jeszcze w tym odcinku, pomijając tą piramidę?
Chciałem zbudować pomnik tak bardzo, no ale kurczę, no. Zrypałem cały projekt. O, stąd widać tamtą wyspę, co jest przed nami. Haha. Strasznie mi się podoba tutaj ten teren. Jest normalnie przepiękny. O Boże, jaram się grą. Ha, żałosne. No dobra, no ale Minecraft jest taki, że akurat jest się czym jarać. Żeby z pikseli zrobić coś takiego, no to kurde. Sorry, ale trzeba mieć łeb. Szkło to akurat jest ohydne, wygląda w ogóle jak... Nie wiem, do czego to porównać. Do czegoś białego. Nie, haha. <laughs> Nie. Piramida się kończy. Nawet nam chyba starczy szkła. Mam nadzieję. O! Chcę jeszcze zrobić w ogóle w Minecrafcie studio nagraniowe, które będzie miało takie fajną, wielką szybę. Wszystko będzie z wełny jakiejś kolorowej. Tylko nie mam jeszcze pomysłu, jak zrobić w środku instrumenty. To raczej będzie ciężkie, robienie instrumentów. No ale cóż, pomyślimy. Ostatnio pewien użytkownik podesłał mi kanał gościa jakiegoś z, nie wiem, z Ameryki, z Anglii, nie wiem. Wiem, że mówił po angielsku. I mówił, że mógłbym, nie wiem, zapożyczyć sobie od niego jakieś pomysły. Tak szanuję to, że mi podsyłacie pomysły, że podsyłacie mi nawet kanały innych, ale jak na razie nie chcę nikomu tak podkradać pomysłów. Wiecie, o co chodzi. Cóż, tu będzie wejście. Haha. I szklany most. No właśnie, nie chcę podkradać nikomu na razie pomysłów, ani ich pożyczać. Chcę na razie wymyślać sam. To akurat jest taka tylko inspiracja z multiplayera. O Jezus, jak ja krzywo robię wejście. Haha. Tu. I będzie jedno wejście. O tak. Dobra, chcę zrobić pomnik czego? No mojej, mam nadzieję, mojego hobby życiowego. A jest nim gitara. Mam nadzieję, że będzie mnie ciągła przez całe życie.
Kurczę. Strasznie laguje Minecraft. No, hobby życiowego. I właśnie próbuję to narysować, ale jakoś sensownego rozwiązania nie widzę. Widziałem w grafice Google jakąś fajną gitarę, którą można przepikselować. I chyba tak zrobię. Szkło nam się skończyło. Szkiełko, szkiełko. No, fajnie to wygląda. <laughs> Nawet nie spodziewałem się, że będzie aż tak fajnie. O, właśnie. Pokażę wam, jak prawidłowo działa mój mob grinder. Ponieważ miałem wam kiedyś pokazać, a nie pokazałem. Cóż. Działa on już w końcu prawidłowo. Tylko czy jestem na easy? Jestem. Działa w końcu prawidłowo. Miejmy nadzieję, że jakiś creeper mi nie rozwalił tam wszystkiego, więc wezmę na wszelki wypadek miecz. I w dół! I w dół. I w dół. To dam. I tak oto, moi drodzy, lecą sobie tu itemki. Uhuhu. Tylko że jakoś ich tak mało. Nie wiem czemu. Włączę. Tak leci sobie kość. O, zombie. Tutaj zatrzymują się najczęściej pająki. Na tej półce. Oj, bym to rozbił. No cóż, ale no co, widać, że działa. Tutaj sobie stoję czasami, włączam sobie piecyk, minimalizuję grę i wszystko tutaj spływa do mnie. Nie wiem, widzicie, kurczę, zeszłem sobie tutaj, nie wiem, 5 sekund. Ile już tego wszystkiego mam. Naprawdę daje to takie zyski, że ja pierniczę. Polecam wam zrobić, tylko że to jest strasznie nudne do robienia. Mówiłem wam już, jakie wymiary są pokoju. 50 na 50. Sobie to pomnóżcie i jeszcze razy 2, bo na wysokość 2 musi być. Później musicie jeszcze kopać kanały. Strasznie jest to pracochłonne. A na dworze właśnie mamy noc. <laughs> Haha. I jakoś musimy wyjść na zewnątrz. Ale sobie moment wybrałem na wyjście do mob grindera. Świetny. Dobra. I uciekamy. O! Mam nadzieję, że nic nie spotkam złego. Ani nic nie spotka mnie. Dlaczego nigdzie nie widzę mobów?
Może to i dobrze. No, ale okej. Idziemy po nasze szkiełko. Tylko sobie odłożymy jeszcze strzały. I wszystko. Piórka. 14 piórek zebrałem, tylko tam zeszłem. Zeszedłem. Haha. Bierzemy sobie szkiełko. I idziemy. Błagam, niech nic mnie nie napadnie. Dobra. Nic mnie tu nie zaskoczy. Miejmy nadzieję. I lecimy z tym mostem. Czemu nie można robić szklanych schodków? To by było takie fajne. I ciekawe, jakie oświetlę całą piramidę. Ona będzie taka ciemna. I lecimy z tym mostem. Szkła starczy spokojnie. W ogóle nie wiem. Jeśli chcecie, mogę wam podać mój e-mail i możecie mi się, nie wiem, chwalić swoimi pracami, swoimi światami. Chętnie pooglądam. Zróbmy tutaj coś takiego. Tutaj nie. Tu, jeszcze tu. Krowa, nie strasz mnie, głąbie. Jeszcze tutaj pociągniemy. O, abym wpadł. Kurczę, wszystko ze szkła. Aż się dziwię, że chciało mi się to wszystko przetapiać. Okej, teraz jeszcze coś a la poręcz. A poręcz zrobimy w sposób taki. Wiem chyba, jak to oświetlę. Glowstone'a chyba tutaj gdzieś tak powczepiam. Aby było ładnie.
Nie wiem, czy da się prowadzić kolejkę po szkle. Nie wiem, później to sprawdzę. Skąd ja to pociągłem? Tu. To zniszczmy. Tu, tu i tu. Okej. Jaki taki most jest? Do naszej pięknej wręcz piramidki. Będzie trzeba tutaj położyć jeszcze tylko deski. Skąd ja wezmę deski? No i co? Będzie działać. Oj, słyszałem zombie. O Boże, zginę zaraz. Dobra. Poczekajcie. Kurczę. Skąd w środku znalazły się krowy, które gwałcą moje kaktusy? Boże! Głupie krowy. No przecież drzwi są zamknięte. Idź stąd, owca. Wyjazd z mojej szklarni. O! <laughs> Zombie! Zombie, tu jestem. Puk, puk. Puk, puk. Hej! Hello! Tu! No chami prostak. I dawać mi to. Gdzieś tu musi być dziura. Lub nie. No dobra. Poczekam, aż minie sobie noc i do was wracam. Dobra. Kurczę. Nie włączyłem nagrywania, a zacząłem uzupełniać tam ziemię. No niech to szlak, no kurde. Dobra. Będę kończył ten odcinek, tylko wam powiem, o co chodzi. Chcę podzielić to tak na 4 części. I... O kurczę, chyba mam plan. Nie, po prostu zrobię tutaj może litery Z, O, O, L i będzie sobie Zool. Albo nie wiem, podsyłajcie mi jakieś kolory. Nie, na przykład czarny, czerwony, żółty, zielony. Albo, no nie wiem, jakieś wzory może mi podeślecie. Uważam, żeby były fajne. No i podawajcie w komentarzach w ogóle. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Mamy już 140 subskrypcji. Wow, wow, wow. A może i więcej w tej chwili. No. Robicie mi bardzo miło, subskrybując mnie. <laughs> No, tak już mówiłem. Miło w ogóle, że jesteście aktywni na kanale. To już chyba też mówiłem, a nie pamiętam, czy to nagrywałem, czy nie. Dywanik będzie chyba trzeba zmienić, bo jest jakiś taki... No to się pomyśli. Dobra, żegnam się z wami. Miłego oglądania. Znaczy miło, że oglądaliście, jeżeli w ogóle tu doszliście. No dobra, to siema.